Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Horyzontu Zdarzeń i dzisiaj chciałem się z Państwem podzielić swoimi przemyśleniami na temat pewnego zamieszania, które występuje pod jedną wspólną etykietką wrzesień 2015. Jak być może część z Państwa zauważyło, od kilku miesięcy w sieci jest mocno podgrzewana atmosfera oczekiwaniem na jakieś tajemnicze wydarzenie we wrześniu 2015 roku, a być może nawet dokładnie 23 września 2015 roku. Ja takich dat już przeżyłem kilkanaście w ciągu ostatniej dekady, więc trochę patrzę na to z takim lekkim przymrużeniem oka. Pamiętam już takie zamieszania, pamiętam wariactwo chociażby z kometą Elenin, która rzekomo miała być takim destruktorem, który zmierzał ku naszej planecie. W tej chwili sytuacja zaczyna się podobnie, dlatego że pierwszymi takimi zapowiedziami tych dziwnych wydarzeń we wrześniu 2015 roku były właśnie plotki o jakimś asteroidzie, która zmierza w naszą stronę. Te plotki na tyle nabrały na sile, że NASA postanowiła oficjalnie je zdementować, czyli uznała, że jednak <laughs> temat pęcznieje w sposób nieprawdopodobny. Ale poza tak, no, powiedzmy sobie, futurystycznymi pomysłami jak uderzenie asteroidy w Ziemię, no to przede wszystkim mamy ogromne zamieszanie ekonomiczne. I oczywiście ono się w tej chwili jakoś koncentruje na tym wrześniu 2015 roku, chociaż tak naprawdę równie dobrze mogę powiedzieć, że się koncentrowało na czerwcu, na kwietniu i na wielu innych datach w przeszłości. W tej chwili jest tak, że zarówno alternatywni ekonomiści, jak chociażby Gerald Celente. Gerald Celente to jest taka postać, no, ciekawa bardzo niewątpliwie na niwie alternatywnej ekonomii. To jest facet, który prowadzi instytut, który zajmuje się dokładnie prognozowaniem przyszłości ekonomicznej i społecznej. I obserwuję te jego prognozy od wielu lat. Mogę o nich powiedzieć, że są bardzo ciekawe, są bardzo inspirujące, polegają na łączeniu ze sobą w bardzo oryginalny sposób niektórych faktów i wydarzeń i mają jedną wspólną cechę, generalnie się nie sprawdzają. Co prawda, oczywiście w sieci się zwraca uwagę na to, że Gerald Celente przepowiedział zarówno załamanie rynkowe w 1998 roku zeszłego stulecia, jak i kryzys roku 2008, ale biorąc pod uwagę fakt, że Gerald Celente zapowiada co kilka miesięcy jakiś kryzys, to trudno się dziwić, że nie trafił w te dwa akurat. Ale nie tylko alternatywni ekonomiści mówią o tym, że ma być dramatycznie. Trafiłem na szokującą informację, która pochodzi z firmy Weiss Research. Weiss Research to jest bardzo znana, można tak powiedzieć, i w niektórych kręgach renomowana, i bardzo elitarna, i związana z Wall Street, i z wielką finansjerą, firma konsultingowa i także prognostyczna. I teraz tej firmy w bliżej nieokreślonych okolicznościach wyciekł zapis rozmowy pomiędzy dwoma głównymi menadżerami tej firmy, który dotyczy października, żeby było weselej, a nie września tego roku, i brzmi on następująco. Sięgnę po ściągawkę, przeczytam go Państwu, bo jest on bardzo wymowny w swojej treści.
7 października 2015 roku domknie się pierwszy od 1929 roku ekonomiczny supercykl, który pociągnie za sobą globalny finansowy kryzys na niespotykaną skalę. Powali on na kolana Europę, Japonię i USA, wsadzając miliard ludzi na roller coaster wprost do piekła na najbliższych 5 lat. I będzie to przejażdżka, jakiej nie doświadczyło dotąd żadne pokolenie. Jestem pewien na 100%, że to wydarzy się w najbliższych miesiącach, powiedział jeden wysoki menadżer do drugiego wysokiego menadżera Weiss Research. No, tego typu informacji jest tak naprawdę w sieci bardzo dużo. Poza siecią także, jak się rozejrzymy dookoła, w Polsce można obserwować taki dziwny proces zwijania się niektórych zachodnich banków. Niektóre się wycofują, inne w ramach fuzji zostają przejęte przez inne banki. No jest na pewno jakieś zamieszanie wokół, nazwijmy to, <clears throat> kręgów związanych z wielką finansjerą. Zresztą znowuż wracając już teraz konkretnie do tegoż naszego września, 16 i 17 września w Nowym Jorku jest przewidziane spotkanie takiej, no, używając nomenklatury komunistycznej, egzekutywy, można powiedzieć, Federal Reserve. Spotkanie takiego komitetu, który być może podniesie stopy procentowe, a być może ich nie podniesie oczywiście, bo jak z większością tego typu sytuacji, z jednej strony się pojawiają komentarze, które mówią, że z całą pewnością podniesie i to będzie początek takiego <laughs> nie dynama, tylko domina ekonomicznego, które zawali rzeczywistość, która nas dotyczy, ale oczywiście jednocześnie w tymże mainstreamie się pojawiają artykuły, że absolutnie nie podniesie, bo to jest rok przed wyborami prezydenckimi w Ameryce, w związku z powyższym no, jakby nie pasuje jedno do drugiego, nie robi się takiego zamieszania w takim momencie, zwłaszcza jak się ma zapewnionego swojego prezydenta, a Fed z całą pewnością wie już, kto wygra wybory prezydenckie w Ameryce. Poza tym wątkiem ekonomicznym pojawia się oczywiście wątek, nazwijmy to, globalnej polityki. Wiąże się on z oczekiwaną wizytą papieża Franciszka na 70. Zgromadzeniu Narodów Zjednoczonych, które będzie miało miejsce w Nowym Jorku we wrześniu, jak najbardziej w połowie września 2015 roku. Oczekiwane jest, że to zgromadzenie podejmie decyzję o uznaniu Palestyny jako oddzielnego państwa. Oczywiście przy ogromnym oporze USA i Izraela. No i teraz pytanie, co z tego wyniknie, jeżeli to zgromadzenie podejmie taką decyzję, bo to ma daleko idące implikacje takie bardzo realistyczne. Na przykład Jerozolima zostanie podzielona na dwie części, palestyńską i izraelską. I tak naprawdę w jak najbardziej głębokim i dosłownym znaczeniu Bóg raczy wiedzieć, co z tego wyniknie. Ale skoro jesteśmy przy wątku Jerozolimy, to takim kluczowym, można powiedzieć, motywem, który nakręca tą całą paranoję września 2015 roku, jest Szmita.
Szmita to jest hebrajskie określenie na zakończenie takiego cyklu siedmioletniego, który wedle tradycji judaistycznej raz na 7 lat należy darować sobie długi. To piękny zwyczaj i tak naprawdę jestem zdumiony, dlaczego banki na świecie, bądź co bądź związane z tradycją judaistyczną, tego zwyczaju nie przejęły, dlaczego firmy windykacyjne, chociażby w Polsce, nie mają takiego miłego zwyczaju, że raz na 7 lat odpuszczają windykację swoich dłużników. Natomiast taki zwyczaj istnieje, jest zapisany. Ja Państwu nawet chcę przeczytać dokładnie. Znalazłem taki fragment w Starym Testamencie, który to opisuje. I to jest bardzo dosłownie i bardzo konkretnie opisane i brzmi to następująco. Cytuję w tej chwili fragment ze Starego Testamentu, Księga Powtórzonego Prawa. <clears throat> Akapit pierwszy. Pod koniec siódmego roku przeprowadzisz darowanie długów. Akapit drugi. Na tym będzie polegało darowanie długów. Każdy wierzyciel daruje pożyczkę udzieloną bliźniemu. Nie będzie się domagał zwrotu od bliźniego lub swego brata, ponieważ ogłoszone jest darowanie ku czci Pana. To piękny zapis. Piękny zapis, raz na 7 lat w zasadzie ma być realizowany. Co prawda, jak się człowiek nie przerwie w tym momencie czytania tego zapisu, tylko zobaczy, co jest w trzecim akapicie, to on już nie jest tak do końca piękny, bo trzeci akapit brzmi następująco. Od obcego możesz się domagać zwrotu. No właśnie. Lecz co ci się należy od brata, daruje twa ręka. Więc jednak mamy podział na swoich i na obcych z perspektywy, no znowuż nazwijmy to tak ładnie, tradycji judaistycznej. To mniej więcej wiadomo, kto jest swój, a kto jest obcy. No, tak czy owak, 13 września 2015 roku kończy się Szmita, kończy się ten siedmioletni cykl, który powinien być sfinalizowany tym aktem darowania długów. I teraz, jeżeli się wsłuchać w głos różnych rabinów, którzy się na ten temat wypowiadają, to oni oczywiście przywołują ten siedmioletni cykl jako cykl, który jest dokładnie napiętnowany kryzysami i załamaniami i tak odliczają te 7 lat do tyłu, 7 lat do tyłu, 7 lat do tyłu. Za każdym razem przywołują jakieś wydarzenie, które no rzekomo dokładnie te 7 lat wstecz miało miejsce i ma jakieś epokowe znaczenie. Jak się dokładnie oczywiście tym wydarzeniem przejrzy, to się okazuje, że to tak różnie. Raz jest 6 lat, raz jest 5 lat, raz jest 8. No ale powiedzmy, one wszystkie są gdzieś tam w okolicy tego siedmioletniego cyklu, z dużym uproszczeniem można tak przyjąć, więc <clears throat> to jest taki kolejny motyw zapowiedzi najbliższego września 2015 roku, albowiem słowo szmita oznacza upadek, załamanie i chaos. Ale nie tylko jest koniec jak gdyby tego siedmioletniego cyklu, dlatego że raz na 50 lat, 7 razy 7 to jest 49, potem następuje ten 50 rok, po tych 49 latach jest taki rok jubileuszowy, w którym nie tylko obowiązuje darowanie długów, ale obowiązuje także, wedle starych zapisów, uwolnienie wszelkich niewolników. No w rzeczy samej byłby to duży chaos, duży wstrząs i duży upadek, gdyby miłościwie panujący w tej chwili uwolnili nas wszystkich jako swoich niewolników. No w każdym razie ten jubileuszowy rok, ten raz na 50 lat, podobno wzmacnia oczywiście w sposób kardynalny to, no cóż, apokaliptyczne znaczenie słowa Szmita. By Państwu ubarwić jeszcze ten zestaw tych tematów, które się koncentrują na wrześniu 2015 roku, no to tak, przywołam przede wszystkim wielkie ćwiczenia Jade Helm, jadeitowy hełm, które odbywają się w Ameryce od połowy lipca i skończą się <clears throat> 13 września 2015 roku. Ćwiczenia Jade Helm to są ogromne ćwiczenia wojskowe w połączeniu z obroną cywilną i różnego rodzaju służbami. One obejmują 7 południowych stanów Ameryki i chyba żadne ćwiczenia na przestrzeni przynajmniej ostatniej dekady nie przyciągnęły tyle uwagi i strachu. W Ameryce jest mnóstwo obaw, że te ćwiczenia się skończą wprowadzeniem stanu wyjątkowego, no i w ogóle internowaniem nieprawomyślnych. Mnóstwo tego typu przewidywań się pojawiało w internecie na przestrzeni ostatnich miesięcy, a nawet lat, bo już można powiedzieć, że lata temu było zapowiadany taki właśnie scenariusz, że dojdzie do jakichś ogromnych ćwiczeń na terenie USA, które skończą się objęciem władzy przez <clears throat> jakąś formę rządu bardziej totalitarnego niż obecnie. Także muzułmańska tradycja się dołącza do tego całego zamieszania wokół września 2015, albowiem 23 września będzie muzułmańskie święto ofiarowania. To takie święto, z którym mi się w ogóle jakkolwiek trudno pogodzić, bo ono wiąże się z masowym mordowaniem i składaniem w ofierze zwierząt, ale jego tradycja wywodzi się z momentu, kiedy to Ibrahim zamierzał w akcie posłuszeństwa wobec swojego Boga złożyć w ofierze swojego syna Izmaela. No, nie złożył, bo ponoć Allah mu w ostatniej chwili wyperswadował ten pomysł. Niemniej sam koncept święta ofiarowania jest dosyć tragiczny i dosyć dramatyczny i on też pojawia się w tym wrześniu 2015 roku. No i takim może ostatnim kwiatkiem, który podkreśla znaczenie tych wrześniowych dat, jest taka kuriozalna wypowiedź niegdyśniejszego ministra spraw zagranicznych Laurent Fabiusa, który w 2013 roku na jakimś dziwnym spotkaniu u Johna Kerry'ego w Ameryce wygłosił taki kompletnie dla nikogo niezrozumiały tekst, który brzmiał mniej więcej w ten sposób, że chciałbym Państwu powiedzieć, że mamy 500 dni, by zapobiec klimatycznemu chaosowi. Te 500 dni liczono od daty, w którym Laurent Fabius wygłosił te swoje sławetne przemówienie, to 23 września oczywiście 2015 roku. No i tak Państwo widzicie, pretekstów do tego, żeby się coś wydarzyło, jest mnóstwo i teraz pomyślałem tak, że odwołam się do ulubionej frazy pana Maxa Kolonko i powiem, moja ocena tego wydarzenia jest taka. Po pierwsze, mamy tutaj do czynienia z takim aktem silnego programowania nas wszystkich, który się cyklicznie, cyklicznie powtarza. On ma w sobie takie trzy przekazy.
Pierwszy z tych przekazów jest taki: pracuj, pracuj, pracuj dalej, pracuj intensywnie, zbieraj, gromadź co możesz, albowiem, cytując Grę o Tron, nadchodzi ciężka zima. Nadchodzi ciężka zima, cokolwiek by to nie miało znaczyć, czy to będzie kryzys, czy to będzie asteroida, czy to będzie wojna, czy to będzie epidemia, czy to będzie cokolwiek innego. Musisz w tej chwili ciężko, intensywnie i wydajnie pracować, żeby sobie zabezpieczyć cokolwiek na tę przyszłość, bo w tej chwili jeszcze jesteś w stanie zgromadzić dobra, które być może już za chwilę nie będą dostępne. I to jest przekaz pierwszy. Przekaz drugi jest taki: bój się. Bój się, bój się i żyj w strachu. Żyj w strachu, że nic nie wiesz na temat swojej przyszłości, że w każdej chwili się wszystko może zawalić, że w każdej chwili ty i twoja rodzina możecie zostać na lodzie. Bój się, bo nic nie sprawia takiej radości temu, którego imienia wymienić nie należy, jak to, że będziesz się bał i że będziesz żył w strachu. I to jest drugi przekaz. I trzeci przekaz w tym wszystkim jest taki: jesteś pyłem, puchem marnym tak naprawdę. Nic od ciebie nie zależy. Wszystko, co się dzieje i wydarza w twoim życiu, to są konsekwencje jakichś rzeczywistych, jakichś zewnętrznych wydarzeń, na których nie masz żadnego wpływu. Puchem marnym jesteś. I tak naprawdę te trzy przekazy się pojawiają za każdym razem, kiedy następuje takie przesilenie, jak ten najbliższy wrzesień 2015. I ja nie chcę przez to powiedzieć, że na pewno nic się nie zdarzy, bo żyjemy w takiej rzeczywistości, w której w każdej chwili się coś może zdarzyć. Jutro może się zacząć wojna, epidemia, kataklizm, cokolwiek. Poniekąd także dzięki temu, że dajemy się tak programować od wielu lat i przyciągamy tego typu wydarzenia naszą wspólną globalną świadomością. Więc sam sobie zadałem pytanie, co z tym fantem zrobić, bo tak trudno mi się zupełnie z obojętnością odnieść do tego całego szaleństwa. I sobie pomyślałem, że są takie dwa źródła, przez duże ź na początku, które powodują, że podejmujemy takie, a nie inne decyzje w swoim życiu. Pierwsze z tych źródeł się nazywa intuicja, a drugie z nich się nazywa zdrowy rozsądek. Często jest tak, że one wcale nie idą w parze. <laughs> I wtedy mam taki dylemat, jaki pewnie również wielu z Państwa od czasu do czasu ma, jak odróżnić jedno od drugiego i tak naprawdę któremu z tych skądinąd pasjonujących podszeptów ulec. Tym razem jest tak, że zarówno moja intuicja, jak i mój zdrowy rozsądek mówią mi to samo. Zrób na przekór. Zrób na przekór temu, do czego oni cię namawiają. Nie daj się wpuścić w tę paranoję, że miarą wartości twojego życia jest praca. Nie. Miarą wartości mojego życia jest jego jakość, a nie to, ile pracuję, jak pracuję, ile zarabiam i na ile produktywnym obywatelem społeczeństwa jestem. Nie daj się wpuścić w tę paranoję strachu, bo wiesz już doskonale, że ona niczemu nie służy poza ograniczeniem twoich możliwości. Strach to ograniczenie, strach to kraty, strach to limit, nic fajnego. I trzecie, nie ulegaj tej czarownej magii, że jesteś puchem marnym i że wszystko zależy od jakichś wydarzeń, które są na zewnątrz ciebie. Nie. Mam sam taką obserwację, że im bardziej wokół siebie udaje mi się stworzyć świat, który według mojego systemu wartości, według moich odczuć jest światem normalnym, tym bardziej normalnym światem się staje świat wokół mnie. To taki paradoks, ale to wyraźnie tak działa. Swój mikrokosmos, swój świat jesteśmy w stanie skonstruować dużo bardziej na podobieństwo tego, co chcemy i o czym marzymy. I wierzę głęboko w to, że jeśli w którymś momencie odpowiednio wielu spośród nas pójdzie właśnie tą drogą i ten swój mikroświat będzie budować dokładnie w opozycji do tego typu przekazów, jakie próbuje nam się wpisać jako programy typu wrzesień 2015, to wtedy naprawdę zrobimy coś sensownego dla całego naszego świata i tego mikroświata, który nas otacza, i tego wielkiego świata, który jest dookoła. I tego fajnego momentu życzę nam wszystkim Państwu, sobie i oczywiście całemu światu. Dziękuję. Do widzenia. Jeżeli chcielibyście Państwo osobiście sprawdzić, co tak naprawdę w internecie jest napisane na temat tego września 2015, to zapraszam Państwa na stronę swojego bloga schodamidonieba.pl. Znajdziecie tam Państwo artykuł pod tytułem Wrzesień 2015, który mniej więcej jest skryptem mojej dzisiejszej opowieści w tym odcinku Horyzontu. Tam znajdują się linki i możecie Państwo sobie wtedy zajrzeć i dokładnie sprawdzić, co do powiedzenia miał pan Gerald Celente, co do powiedzenia miał Vice Research i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.